Cześć wszystkim, tu mamy jagodę kamczaską. Tylko że jagódka... Jest taki kłopot, bo jagódka... O, widzicie, tu jest owoc, on zaschnął i nie widzę, żeby więcej było owoców w tym roku. Widzę, że mszyce to dostało. Czyli że będzie trzeba obsikać, zobaczcie. Latarkę mam włączoną. To mszyca chyba i mrówki są, zaraz zobaczymy. Kolejne. No. I piszcie w komentarzach, co zrobić, czy gnój dorzucić, bo ta jagoda jest z tamtego roku, a ta jest z tego, ale ta to w ogóle nie ma. Widzę owoców, muszę to oberwać. Tak, bo to też o. A zrobić kołeczki, sznurek i chyba ja muszę zrobić, wiecie, takie coś. O nie. Zobaczcie, są owoce. Parę jest. Tyle, że trzeba by było, tak jak mówię, sznurek i to wszystko ładnie związać, tak? Czyli sznurek tak, tak, o, takie coś, podnieść to całe, albo po prostu po gałązce, cyk, sznurek do tego i cyk, cyk, tak będę musiał zrobić, także no. No tu ładne owoce widzę zostało, tylko żeby było trzeba właśnie tak, to też ten krzew by inaczej rósł i te owoce by się dostawała, tak to w tej trawie mi. Także muszę to może zrobić, bo jutro będę siekł pod kaszarką, to tak to ładnie tu obsiekę tej jagodce. I jeszcze gnoju będę musiał dołożyć. Także zachęcam do subskrypcji mojego kanału i oglądania moich gnotów. I do zobaczenia w kolejnym gniocie. Na razie, do zobaczenia.